Kochani, mam dla Was małego hita. Mianowicie bardzo często pytacie mnie o przeliczenie, ile wynosiłaby rata, gdybyśmy mieli nadpłatę, gdyby spadło oprocentowanie, a ile jest odsetek, ile jest kapitału i takie tam. No więc znalazłam super kalkulator, w którym możecie to sprawdzić sami. Tu wpisujecie kwotę kredytu u góry, poniżej macie oprocentowanie, zmieniacie sobie je suwaczkiem. Dalej macie informację o okresie kredytowania, czyli kiedy przypada Wasz ostatni termin spłaty raty. Ja to ustawiłam tutaj na 20 lat do przodu. I jeśli zrobicie oblicz, na razie bez nadpłat kredytu, to poniżej, w zasadzie obok, macie <laughs> informację o tym, jak wygląda Wasza rata. Ile pozostało Wam do spłaty, rata kapitałowa, ile jest raty odsetkowej. I poniżej to, o co w większości pytacie, czyli jak się zachowa Wasze oprocentowanie, kiedy spadnie albo wzrośnie i o ile. I tutaj macie bardzo ładnie to pokazane przy wzroście i przy spadku. Tutaj nawet na wykresach macie napisane dokładnie, jaki to będzie spadek. A to, o co częściej pytacie, to jaką będę miał ratę, jeśli nadpłacę kredyt. No i tutaj przy nadpłacie kredytu na o 50 tysięcy robię sobie oblicz. No i co nam pokazuje kalkulator? Przepięknie pokazuje różnicę między zmniejszeniem raty, czyli nadpłatą tylko na ratę i jeśli skrócisz okres kredytowania, czyli to, do czego Was zwykle namawiam, tak? Zobaczcie, o 203 miesiące, 203 miesiące zostaje Wam do spłaty z 265, tak? 5 lat i 2 miesiące zaoszczędzicie, jeśli skrócicie okres kredytowania. Zachęcam Was do korzystania. Zaraz wrzucę Wam linka dokładnie, gdzie ten kalkulator możecie znaleźć.